Oglądamy filmy Beczki. Tak, bo ostatnio chyba wrzuciłem nowy filmik, więc najnowszy. Zobaczymy sobie.
Jestem kurdie magistrem psychologii. Jak na kurdie magistra przystało. Uczyłem się, żeby nie musieć jak jakiś polski robak zasuwać. Więc siedzę w chacie stary i kapturze mnicha. Spuszczam się na swoją kapliczkę Freuda. Wycieram badyla kantem. I w tym momencie do pokoju wpada stara. Drąc ryja, że mam wydupcać na zakupy. Jestem robakiem nierobem. Kurde, a ona jest po pośredniaku. No ale dobra, zakładam poncho. Biorę siatkę, bo hurdur 90 groszy w sklepie. Nie będziesz wydawał. Jak taką ładną w domu masz. Auta nie mam. Do osiedlowego nie mogę iść, bo
Za drogo, kur... Nie będę tej piździe spod czwórki, co jej mąż jest właścicielem, kolejnego auta sponsorować.
I mnie stara do domu nie wpuści z powrotem. I że pizda spod czwórki i jej stary jeżdżą Fiatem. Bogactwo skurczysyny. Bo dwa. No więc zadupiam ten kilometr do marketu. Spocony jak suka po porodzie. Wbijam się do świątyni Januszostwa i grażynizmu. Pod wezwaniem świętego. Kurde robaka w kropki. Słuchawki w uszach, żeby nie słyszeć pisku plebsu. I wymijam bijących się na podłodze ostatniego dorsza z promocji. Motłoch ze zwinnością plemnika. Nagle zza regału wyskakuje jakaś Karyna i próbuje skosić mi czekoladę z koszyka, co to była na promocji, ale już kurde nie ma. Walę jej szybkiego buta w brzuch. Poprawiam sierpowy i uciekam do kasy. Ludzi w kolejce oczywiście nawalone po horyzont, ale dobra. Cierpliwie czekam, zaglądając przez ramię. Gdzie ta pizda, co mi tą czekoladę chciała skosić, ale i nieprzytomna na glebie leży. Doturlałem się w końcu do tej taśmy. Wykładam te bieda produkty, zasłaniając ryj ramieniem, co by mnie jacyś znajomi ze studiów przypadkiem nie zobaczyli, bo mi kurde żyć nie dadzą. Widzę kątem oka, że stado matek stoi, ślini się coraz bardziej z każdą wykładaną rzeczą. Ładuję te kurdie warzywa i inne śmieci z drugiej strony taśmy do reklamówki, co ją z domu przytargałem. I nagle jakiś robak z pianą na pysku stuka mnie w ramię. Patrzę na ten jej obleśny ryj i pakuję dalej, ale suka nawala, jakby ostatnie 30 lat przy dzwonie Zygmunta harowała. No to wyciągam słuchawkę i się kulturalnie pytam, czego kurwa chce? A ta pluje mi pianą na moje poncho z wełny alpaki. Już jej miałem gwizdnąć, ale kasjerka nam przerywa i się pyta, czy chce swoje 6 naklejek na świeżaka. Mówię jej, że nie wiem, co to za gówno, nie chcę tych naklejek. Ale wtedy ten żeński robak, co mnie przed chwilą opluł, razem z resztą kolejki, pada na kolana i zaczynają mi tę pianę, co mnie wcześniej uwaliła, zlizywać, żebym im te naklejki oddał. Bo jednej akurat tyle brakuje do buraka kurdie Bartłomieja, a druga z czwartą buraka już mają, ale teraz ciepią na marchewkę.
Co?
Marysie, biorę te naklejki, czując się
Dobra, to jest akurat prawda. Kiedyś dosłownie jak ktoś nie chciał, to każda mama albo tata nawet. Nie, tata to akurat po piwo leciał. Ale każda, wszyscy, co zbierali dla swoich dzieci, o czekaj. My dosłownie musieli te naklejki wziąć, bo to jest już... Mam szczęście, że teraz takiego czegoś nie ma, bo to naprawdę byłoby coś. Dobra.
Alfons. Patrzę na to wylizane do czysta poncho i z bananem na ryju. Wsadzam wszystkie sześć do ryja. Cały sklep zabiera i patrzy się na mój uśmiech, kiedy żuję te naklejki intensywniej niż Linkiewicz. Czarne badyle po koncercie.
Psu.
Z każdym ruchem szczęki stado matek przybiera kolor swoich buraków, które załadowały do koszyku. Tylko po to, żeby dostać jedną jebaną naklejkę więcej, a później wyrzucić do śmietnika, bo i tak żrą tylko cebulę. Wyciągam naklejki z ryja, ocieram energicznie o dupę i rzucam pod swoje mokasyny. W tym momencie odwala się Afganistan. Ludzie rzucają zakupy, biegną w moją stronę, jakby mieli rakiety w dupach.
Co?
Jakiś jab rzuca kulę na ziemię i zaczyna się czołgać, ale zaraz ktoś mu tę kulę wbija w żebra, żeby jebany nie zdążył.
<laughs>
Ogólna kurwica, jaka opętała sklep, zaczyna mnie przerażać, więc odwracam się. Próbuję uciekać, ale jedna naklejka przykleja mi się do cholernego mokasyna, widząc, jak ktoś wyciąga swoją sztuczną szczękę i używając jej jak kastetu. Tłucze matkę, co to jej się udało te naklejki ze świeżakami z ziemi podnieść. W panice próbuję strącić naklejkę drugą stopą. W tym momencie dostaję kurde dorszem z promocji w łeb. Padam nieprzytomny na ziemię.
Co?
Następne co pamiętam, to jak się budzę w szpitalu, a przy mnie siedzi zapłakana matka. Patrzę i widzę, kurwa, że nie mam jednej nogi. Co to mi się do niej ta naklejka przyczepiła. Mówię jej, żeby tak nie ryczała, bo to moja noga, a nie jej. A ona mi wali liścia. Mówi, że nie jestem już jej synem, bo przewaliłem 6 naklejek na świeżaki i ona teraz nie zdąży uzbierać tę pierdoloną kalarepę Katarzynę i inne stare próchwy z osiedla się będą z niej śmiać. Ojciec siedzi i ją pociesza. Mówi, że widział przed sklepem dwie, co ktoś na nie nasrał, ale je wyciągnie i umyje, a resztę to ukradnie komuś przy kasie. Jakoś uzbierają na tę kurdę kalarepę.
Dobra. To jest akurat prawda. Ten odcinek beczki dał nam bardzo fajne... Wiecie co. No, ale to akurat była prawda. A słyszeliście kiedyś o tym, że no, bili się kiedyś w Lidlu o coś tam, co było na przecenie? Albo jak lody ekipy wyszły. Bo po 5 minutach wszyscy pojechali i się bili o nie. Dobra. Pojedynek z kasjerką. Nie. Oglądałem to. Ale może wy nie oglądaliście, więc może kiedyś obejrzymy sobie. Ale to mnie ciekawi, bo to jest krótkie. No i reklama. No.
Bądź mną. Level 32. Wychodzisz jak co rano do pracy. Z okna wieżowca wypada koleś, wpada ci na głowę. Ciemność.
<laughs>
Boże, co się dzieje? Coś gryzie cię w kostkę u nogi. Kurwie, to nie jest
Sorki, mama do mnie dzwoniła.
kostka, to płetwa. Jesteś małym rekinem w brzuchu matki. Reinkarnacja mocnu. Drugi rekini zarodek. Uderza cię płetwą w oczy. Walczysz o przeżycie w brzuchu matki. Stop, ludzie, kur. Rekiny przestają walczyć.
Wciskasz im kit, że jesteście braćmi. I po co ta przemoc? Bracia rekiny rozumieją. W brzuchu panuje pokój i dobrobyt, gdy bracia śpią. Przegryzasz im tętnicę. Wygryw mocno. Rodzisz się jako rekin alfa. Matka pyta cię, gdzie reszta rekinów?
Gdzie reszta moich dzieci, ty bękarcie?
Przypał. Sypiesz matce piaskiem w oczy. Uciekasz, płyniesz przed siebie. Plaża. Widzisz fajne pupy w bikini. Podpływasz. Pooglądać. Wszyscy uciekają z wody. Smutna żaba.jpg. Z wody. Nie zdąża uciec jeden koleś. To ten, co spadł ci na głowę. Ty kurwo babilońska. Zmarnowałaś mi 20 lat życia. A nie, czekaj, 32. Gonisz go. Otwierasz paszczę. Koleś ze strachu. Robi do wody. W ostatniej chwili ucieka. Kupa wpada ci do mordy. Nie dość, że cię zabił, to jeszcze nasrał ci do ryja.
Aha. Okej. Powiem wam, że to jest na razie ten ostatni odcinek. Później będzie też odcinek, bo jadę na urodziny. No więc narka.